Dzisiaj mówi się, żeby nie budować murów między ludźmi. I to jest zrozumiałe. Ale kiedyś w Starym Testamencie budowanie murów było konieczne, ponieważ istniała wielka groźba napaści ze strony narodów, które nie były życzliwe wobec narodu izraelskiego. Jednak kiedy słyszymy o tym, że oto nie trzeba budować murów dla Jerozolimy, ponieważ Bóg będzie ich murem ognistym, chroniącym mieszkańców tego miasta, to oczywiście to wszystko ma znaczenie duchowe. Kiedy Bóg staje się naszym murem obronnym, kiedy decydujemy się na to, żeby uznać, pozwolić, żeby Pan Bóg nas ukochał, to wtedy Jego miłość nas chroni. Przede wszystkim przed działaniem złego, przed zakusami złego. Wtedy możemy poczuć się bezpiecznie. Wtedy wiemy, kim jesteśmy, wiemy, dokąd zmierzamy bezpieczną drogą.